To raz. Może być? Teraz. Dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Janusz Korwin-Mikke. Państwo sobie w ogóle nie zdajecie sprawy z tego, że film, który został wyświetlony niedawno w Warszawie i w Krakowie, nie ma nic wspólnego z moją osobą. To nie byłem ja na ekranie, to był jakiś podszywacz, impostor, popierdółka. Ja nigdy nie brałem udziału w żadnej kampanii politycznej. Wypraszam sobie produkcję takich filmów. Następna osoba, która wyprodukuje taki film, będzie miała ze mną do czynienia osobiście. To ja o niej nakręcę dokument. Witam Was bardzo serdecznie. Tak naprawdę nie jestem Januszem, jestem Tomaszem. Malutka różnica, mam nadzieję, że się nie nabraliście na to. Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Jak widzicie, ja już wracam z premiery. Dzisiejszy filmik nazywa się Droga z premiery, nie droga na premierę. Nagrywam go, żeby szybciutko podsumować to, czego byliśmy świadkami przez ostatni tydzień. W zasadzie dwa kolejne weekendy, dwie prapremiery, jak to ktoś ładnie ujął. Pierwszy taki przypadek w historii kinematografii. Bardzo się cieszę, że jesteśmy udziałem i zmieniliśmy definicję słowa prapremiera. To naprawdę warto było podjąć ten wysiłek. Moi kochani, film za kilka dni trafi do internetu, więc wszyscy przekonacie się, co to jest za produkcja. Ja do tego czasu mam nadzieję, że zdążę wrócić do domu, żeby nacisnąć Enter i odpalić uruchomienie filmu w internecie. Tydzień temu widzieliśmy się w Krakowie, gdzie przyszła ogromna ilość ludzi, co mnie w ogóle totalnie wzruszyło, poruszyło. Ale już rankiem tego dnia, w którym odbyła się projekcja, wraz z ludźmi z ekipy Red Dot sprawdziliśmy w ostatniej chwili, tak na dobrą sprawę, na moment przed projekcją, sprawdziliśmy, czy projekt, który przygotowaliśmy do kina, bo to trzeba przygotować taki specjalnego pendrive'a z tak jakimś kodem i tak dalej, DCP to się nazywa, kto wie, ten wie, reszta nie potrzebuje. Siedliśmy i zobaczyliśmy ten film w pustej sali, rano wcześnie. Ja już miałem drgawy, moi drodzy, znam ten film na pamięć, naprawdę, siedziałem nad nim półtora roku. Niektórzy mówią, że o półtora roku za długo. Wiem kto, zapamiętałem sobie, spisałem, będę się odzywał. Będziecie mieli głuche telefony. A tak serio, siadłem, zobaczyłem to i już mnie po prostu rozwaliło. Już wiedziałem, że jest fajnie. W momencie, w którym siedliśmy i zobaczyliśmy, że jest fajny dźwięk, który zrobił Unfa, świetna muzyka, którą zrobił DJfunkyKoval i reszta filmu, za którą ja jestem odpowiedzialny, która może już tak świetna nie jest, ale jakoś tam się broni, <coughs> to już czułem, że wszystko jest okej. Teraz tylko przychodzicie i jest fajnie. Ekipa Partii KORWIN, jak to ekipa Partii KORWIN, wykorzystała każdą okazję, <laughs> żeby jakoś ten film upolitycznić. Zrobili konferencję przed kinem. Oczywiście mają do tego prawo. My, jak wielokrotnie mówiłem, ten film nie jest produkcją korwinową, w sensie partyjną.
Jest oczywiście filmem politycznym. No ale cóż, tak było, a nie inaczej. Troszeczkę panel w Krakowie zmienił się leciutko w takie pytania do pana Janusza o to, dlaczego nie jest w komitywie z Pawłem Kukizem. Nie za bardzo były te pytania związane z filmem. No chyba że ktoś powie, że przecież film był o Korwinie, pytanie jest do Korwina, w filmie też pojawia się Paweł Kukiz, więc w sumie pytanie jest związane z filmem. No tak to można naciągnąć, ale to tak wszystko już można naciągnąć. Fajnie. Potem tydzień później Warszawa, czyli dwie sale w kinie Luna. Też wydaje mi się bardzo dobre przyjęcie filmu. Nie usiadłem nawet na 5 sekund, przyznam wam szczerze. Byłem cały czas zaganiany, nie zobaczyłem fragmentu tego filmu, a wiedziałem, że to jest ostatnia szansa, żeby go zobaczyć w kinie. Ale cieszę się, że udał się bardzo panel dyskusyjny, czyli zamknięcie tego wieczoru w kinie, gdzie był pan Marian Kowalski, był Przemek Wipler, był Konrad Berkowicz, był Tomasz Dworzyński. Niestety wielu ludzi, tak zwanych VIP-ów, czyli Very Important Person, gdzieś uciekło, gdzieś się zmyło, mieli inne zobowiązania. Cieszę się, że byli na filmie. To na pewno jest fajne. Bardzo się cieszę, że przyszła naprawdę, naprawdę masa osób. Był pan Jan Szymona, był Łukasz Warzecha, był Rafał Otoka-Frąckiewicz. No było mnóstwo ludzi, którzy się wypowiadali w filmie, mnóstwo świetnych dziennikarzy. Ekipa z sprawy.pl, którą serdecznie pozdrawiam w tym miejscu. Tak więc naprawdę impreza była super, było świetne spotkanie i pytania na tym drugim panelu rzeczywiście już były związane z filmem, co bardzo cieszy. Moje prywatne nagranie z tego panelu znajduje się już w strefie sponsora. Tam jest, zdaje się, najlepszy dźwięk, ponieważ ja nagrywałem ten dźwięk osobiście mikrofonem, który stał na stole. W internecie już chodzą oczywiście też relacje wideo, w których ten dźwięk był nagrywany troszkę z daleka, tam ponoć były jakieś problemy z konsolą, nikt się nie mógł podłączyć do tej konsoli, organizatorów itd., itd. Tak więc sponsorów zapraszam do strefy, gdzie też w tej strefie niedługo pojawi się film. Zaraz później film pojawi się w strumieniu otwartym na stronie korwinthemovie.pl, ale tak jak obiecałem, najpierw ten film obejrzą sponsorzy. Niestety nie będzie to tak, że sponsorzy obejrzą jednego dnia, a reszta świata drugiego dnia. Ta różnica musi być niestety malutka, ale wszystkich sponsorów i niesponsorów zapraszamy na stronę korwinthemovie.pl. Jeśli wam się film spodoba, jeśli będziecie czuć jakiś niedosyt lub będziecie chcieli wiedzieć, jak w całości wyglądały wywiady zrealizowane do tego filmu, to polecam wam bardzo serdecznie taką publikację promocyjną związaną z tym filmem, która się nazywa Rozmowy o Korwinie. Jest to pełny zapis wywiadów, które przeprowadziłem z 22, 3 osobami. Tu jest akurat 21 wywiadów, dwa wywiady po drodze gdzieś tam wyleciały. I to jest rewelacyjna lektura, jeśli chodzi o historię pana Janusza. To są rzeczy, których w ogóle nie ma w filmie, nawet wątki, których nie poruszałem w filmie. Moi drodzy, 20 ile? 280 stron, 21 wywiadów, naprawdę znane nazwiska i nie zrobiona książka tak, jak standardowo się robi, że jeden wywiad, potem drugi wywiad, potem trzeci wywiad i nagle koniec książki. Tylko te 21 osób jest tutaj zmontowane filmowo, czyli po prostu poruszamy temat na przykład ludzi, którzy się na Korwina obrazili i odeszli od kolejnych jego struktur politycznych i wypowiadają się tak jak w filmie osoby jedna po drugiej fragmentami. Więc trudno powiedzieć, żeby to były wywiady bez montażu, bo tutaj montaż filmowy został zastosowany, ale już dostałem pierwsze recenzje tej książki i ponoć czyta się bardzo dobrze. Dużo ilustracji, przede wszystkim dużo anegdot z produkcji filmu i etapu zbiórki. Anegdoty z pokazów premierowych i towarzyszących im wydarzeń już tutaj się nie znalazły, ponieważ ta książka tak naprawdę debiutowała podczas premiery krakowskiej i warszawskiej, tudzież jak powinienem powiedzieć prapremiery krakowskiej i warszawskiej, także serdecznie Wam tą książkę polecam. Możecie ją kupić na stronie agentomasz.pl albo w księgarni Multibook, którą doskonale znacie. Na multibook.pl też ta książka jest dostępna. Tak więc przed nami premiera filmu internetowa, to co ja tak naprawdę nazywam premierą, ponieważ ten film od początku był tworzony w internecie przez ludzi, którzy w internecie spędzają mnóstwo czasu, przez internautów. Tak też zebraliśmy pieniądze, tak też się z wami kontaktuję i w strefie sponsora oczywiście ten film będzie miał niedługo premierę, zaraz później premiera, film wyjdzie już na cały świat, tak jak wiem, że o to pytacie, tak jak wiem, że na to czekacie. Tak więc, moi drodzy, będą teraz przez następne dni materiały spływać do strefy sponsora. My pracujemy nad tym, żeby przygotować gadżety i za chwilę już je wysłać do sponsorów, czyli kubki, płyty DVD. I chyba tyle. Film w najlepszej jakości, jak zawsze powtarzam, obejrzycie na stronie korwinthemovie.pl. Jeśli ten film Was zainteresuje, to pamiętajcie, że macie tutaj jeszcze coś do poczytania. Książka Rozmowy o Korwinie. Jeśli to, co jest w filmie, wydaje Wam się tylko potraktowaniem tematu z wierzchu, ja uważam, że tak jest. Niestety takie są już prawa filmu. Przede wszystkim widzimy się na korwinthemovie.pl.